No dzisiaj zwycięstwo pewne osiem do jednego, nawet nie zwycięstwo, tylko pogrom. Może wynik niezgodny z planem, ale rezultat, czyli zwycięstwo zgodne z planem, bo jednak drużyna Strumienia to jest drużyna, która goni ogon ligowej tabeli i drużynie Kuźni, która walczy o czwartą ligę, nie przystoi tracić punktów z takimi, brzydko powiem, kelnerami.
Tak, na pewno, na pewno gdybyśmy w tym meczu stracili punkty, było, byłoby to nie na miejscu, ale, ale z pełną świadomością celu, jaki nas, jaki nas mobilizuje do gry, wyszliśmy na boisko i, i wszyscy widzieliśmy, że nie było ani momentu zlekceważenia przeciwnika i, i wynik obrazuje to, co działo się na boisku, czyli przez cały mecz zdecydowanie dominowaliśmy i prowadziliśmy grę, strzelając bramki.
No ale tych bramek mogło być zdecydowanie więcej, nie oszukujmy się.
No mogło być więcej, mieliśmy jeszcze kilka, kilka sytuacji bramkowych, natomiast przy wyniku osiem jeden trudno mówić o, o jakiejś indolencji strzeleckiej, bo, bo jest to chyba też nie na miejscu.
No i sytuacja z czerwoną kartką dla jednego bramkarza, dla drugiego bramkarza. Potem taka lekka nerwowość się wkradła w, w zespół Kuźni.
Ja myślę, że obie czerwone kartki troszeczkę chyba zbyt pochopnie podyktowane przez arbitra. Myślę, że jak przy pierwszej i przy drugiej sytuacji nie, nie, nie musiała być to czerwona, mogły to być żółte kartki. Sędzia zadecydował inaczej. A czy nerwowość? Myślę, że nie, że nie nerwowość, a po prostu totalne rozluźnienie i, i, i konsekwencją właśnie tego rozluźnienia była ta czerwona kartka i ten rzut karny.
I punkty teraz na, na wagę złota, ciągle liczycie się w walce, walce o awans.
No tak, no tak, tak się składa, że, że przeciwnicy też punkty gubią i, i dalej jesteśmy w grze i będziemy walczyli w kolejnych meczach o kolejne trzy punkty. I myślę, że, że do końca będzie ciekawie.
Czy mecz z Landekiem w ostatniej kolejce zdecyduje o awansie? Zaryzykuje pan taką tezę?
Nie będę ryzykował, natomiast bądźmy dobrej myśli i, i może, może ten mecz już nie będzie potrzebny w walce o awans.
Ale dla kogo? <laughs>
A te, tego, te, tego nie jestem w stanie powiedzieć.
A jeszcze jedno chciałem zapytać, bo tak, tutaj wygrywacie wysoko, w Puńcowie wygrywacie wysoko i właśnie te ostatnie minuty takie rozprężenie następuje. Ja wiem, że to jest prowadzenie wysokie, że można sobie pozwolić, ale w Puńcowie spowodowało to nerwówkę, tu kartkę bramkarza
To znaczy, no tak, no gdzieś, gdzieś w głowach brakuje, brakuje tego, żeby do końca zostać na, na odpowiednim poziomie i, i dociągnąć mecz w pełnym, w pełnym, że tak powiem, zaangażowaniu. No ale to, to niestety wynik determinuje, tak? Czyli człowiek myśli już o tym, żeby spokojnie zejść do szatni, a nie jeszcze, jeszcze przez dziesięć czy piętnaście minut mocno biegać na boisku.
do szatni.